Ustawienia mapy. Jedziemy dalej. No i to jest też dosyć takie ciekawe. No tryb widoku wiadomo, 3D lub 2D. Widzimy z góry, co się dzieje. Kąt zwykły. No tutaj takie ustawienia bardziej indywidualne. Każdy może sobie tam ustawić jak najlepiej mu tam pasuje. Kąt widoku zwykły ja mam akurat, ale można też wysoki ustawić, bardziej tak z góry widać, a można też niski, widać horyzont, z widokiem horyzontu. No to tak właśnie działa. Automatyczny podgląd. I to jest chyba, kurczę, powiem wam, że i to jest chyba taka opcja, jak dojeżdżamy do jakiegoś zjazdu lub do jakiegoś punktu pośredniego, automatycznie nam się jakby przybliża nawigacja. Robi bardziej takie jakby zbliżenie do manewru, które mamy zaraz wykonać. Coś tutaj już pomieszałem, chciałem coś... Dobra, okej. Wracamy z powrotem. Kolory. No kolory można sobie ustawić albo na dzień, albo kolory nocne, albo kolory automatyczne. Kolory automatyczne iGO będzie zmieniać schematy kolorów podczas dnia i nocy, a na kilka minut przed wschodem i przed wschodem słońca i kilka minut po zachodzie słońca. To są informacje w oparciu o czasie i lokalizację dostarczone przez GPS. Także tu można sobie, ja mam tak przynajmniej ustawione na automatyczną, ona mi się sama przełącza na nocny tryb. Ale żeby teraz było lepiej widać, to damy na dzień. Kolory mapy. No i tutaj możemy sobie ustawić jakie chcemy.
Jaki nam się podoba po prostu, jaki nam się podoba kolor. Możemy sobie dopasować kolory mapy w dzień i to samo można zrobić z kolorami mapy w nocy. Też jest troszkę tutaj opcji. Także chyba takie same opcje są i w dzień, i w nocy. No okej. Punkty orientacyjne. Tu akurat nie mam tych opcji. A nie, przepraszam, jeszcze galeria pojazdów 3D. No a tutaj można sobie ustawić jakiś samochodzik. No, samolot można. A, jakie fury. Dobra. Mi pasuje po prostu strzałeczka. Lecimy dalej. Budynki. No tak jak wspomniałem, tutaj akurat tej opcji nie mam, nie pokazuje mi terenu zabudowanego. Wysokości. Wysokości już pokazuję. Bardziej takie przyciemnione. Nie wiem, czy będzie coś teraz widać, bo akurat nie jestem w górach. Bardziej takie przyciemnione. A dobra, wiadomo, o co chodzi. Dobra, lecimy dalej. To było ustawienie mapy. A więc tak, wysokości, a ja to akurat wyłączone mam. Ścieżki. Ścieżki to o to chodzi, żeby chodzi o zapis tras. Jest taka opcja też, że można sobie zapisać trasę i potem można sobie ją na przykład odtworzyć. Znaczniki miejsc. Tu też bardzo ciekawa opcja. To powiem szczerze, że jest bardzo rozbudowane. Mamy bardzo duży wybór, jeśli chodzi o różnego rodzaju stacji benzynowych. Praktycznie wszystko tutaj jest. Fotoradary i tak dalej, i tak dalej. Ja akurat mam poustawione wszystko, co dotyczy ciężarówek, czyli miejsce postoju ciężarówek, parkingi przy autostradzie i stacje paliw. I jedno, co taki mały minusik, co bym mógł dać, za co bym mógł dać, to jest to, że <clears throat> Te miejsca pokazuje nawet gdzieś tam 10 km na przykład poza autostradą. No a mnie akurat rzadko mnie interesuje stacja paliw na przykład na 10 km gdzieś tam na landówce, bardziej na autostradzie. No wiadomo, każda nawigacja jakaś tam ma minus i ma swoje minusy. I te znaczniki zaraz Wam pokażę, ja do tego jeszcze wrócę, ale pójdziemy dalej. No tutaj naprawdę jest duży jakby wachlarz, tutaj nawet chyba banki są. Aha, bankomat, bank, no. A tego akurat mnie nie interesuje. Lotnisko, dobra i tak dalej. <clears throat> No dobra, to by było. Ustawienia mapy. Ustawienia mapy mamy zrobione. Ustawienia nawigacji wizualnej. Pola danych. Odległość, czas pozostały, czas przyjazdu. I to nam będzie pokazywać przy obliczaniu, po obliczeniu trasy dokładnie tutaj. Tutaj możemy sobie ustawić, co chcemy, żeby było dla nas widoczne. Oprócz tego możemy sobie na przykład samą odległość zostawić, albo czas pozostały, albo czas przyjazdu, jak to tam woli. Pokazuj usługi autostradowe. No to mam akurat też włączone. Typy udogodnień. Stacja paliw, parking przy autostradzie, restauracja. No restauracja akurat mnie nie interesuje, ale są 4 do wyboru, 4 trzeba wybrać, parking przy autostradzie. Chociaż nie wiem, czy restauracja mnie nie interesuje. Ale tu mam parking. O, i wybierzemy sobie parking przy autostradzie. Dobra. No nie, no widzicie, nie można jednak restauracji skasować. I tak, i tak ta restauracja jest. Dobra. Drogowskazy. Drogowskazy, no to wiadomo. Tablice nad autostradą. Podczas jazdy będą nam się pokazywać drogowskazy. Podczas zbliżania się do różnego typu rozjazdów na autostradzie.
Lub jeśli chcemy, dodatkowo może nam się pokazywać widok rozwidleń dróg. Ja nie lubię mieć tak, że tak powiem, aż tak bardzo dużo, dlatego ja sobie to akurat oznaczyłem. Widok tunelu, no wiadomo, wjeżdżamy do tunelu, widok tunelu jest pokazany. Pasek postępu trasy, czyli nie mam tego, ale to chyba chodzi o procentowe przejechanie drogi. Podpowiedź objazdu zatoru na autostradzie. To jest też taka ciekawa nawet opcja, ponieważ jak stoimy gdzieś w korku, automatycznie wyświetla nam się taki prostokącik z drogą alternatywną, którą możemy po prostu ominąć korek. Wtedy mamy podgląd, włączamy sobie, taka jest opcja podgląd, i na mapie widzimy, którędy ona nas prowadzi tą drogą i albo akceptujemy, albo po prostu odrzucamy. To też bardzo ciekawe. Propozycja trasy alternatywy w czasie rzeczywistym. To akurat mnie nie interesuje, bo to jest na live traffic. Nie wiem, czy dobrze mówię. No live traffic. Szukaj parkingu w pobliżu podróży, to no wiadomo, o co chodzi, no ale ja akurat to też nie mam zaznaczone, mało istotne akurat dla mnie. Proponuj podpowiedzi w przypadku objazdu. No to jest coś podobnego. Coś podobnego do tej opcji. W sumie mam ją tak zaznaczoną, ale powiem szczerze, że no ale to jest powiązane jedno z drugim. Dobra. Ustawienie to było ok. Ekran. Aha, no i tutaj wracamy. Wygląd w dzień. Bieżące podświetlenie. Możemy sobie światłem sterować. Regionalne. No wiadomo, język polski. Strefa czasu, czasowa, jednostki, formaty. Format współrzędnych możemy sobie ustawić. Monitor podróży. No i tutaj właśnie, tak jak wspomniałem, można sobie zaznaczyć, włączyć autozapis i będzie nam zapisywać naszą trasę.
Rejestracja ścieżki, informacje o użyciu aplikacji ścieżki, a to jest aplikacja do nawigacji zbiera informacje na temat sposobu jej wykorzystania. Informacje te zostaną użyte w celu, na ich podstawie nie będzie można, ble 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 ble, dobra. To nie jest istotne. Idziemy dalej, przywróć domyślnie, tu nie będziemy nic zmieniać. Dobra, ustawienia mamy zrobione. Teraz tak, cel podróży. Na różne sposoby można sobie cel podróży ustawić. Prosty kraj, jaki chcemy. Miasto Wrocław, no i ulica. Nie wiem, będzie coś na G, jest Grunwaldzki. I mamy podgląd od razu. Most Grunwaldzki. No i szukanie miejsc. Szybkie szukanie wzdłuż trasy. Ja już mam trasę ułożoną. Jestem w Belgii, 628 mam do Zwickau. I proszę Państwa, o, i szukanie miejsc. <clears throat> No i można sobie wyszukać parking w celu stacja paliw wzdłuż trasy. I wszystkie stacje po kolei nam pokazuje. Na zielone strzałeczki to są stacje, które są przy naszej drodze, czyli przy autostradzie, a wszystkie inne z takim jakby żółtą strzałeczką czy czerwoną, to są już poza naszą trasą. Niestandardowe wyszukiwanie. No to też można coś podobnego. Jeśli mamy coś Powiem szczerze, że z tego nie korzystam, bo także za dużo nie powiem. Niestandardowe wyszukiwanie. Dobra. Co tu jeszcze wam pokazać? Znajdź na mapie. No tutaj może nic ciekawego nie pokażę. Ulubione. Dobra, ulubione. O, współrzędne. To może być też ciekawe. Wcześniej tam w ustawieniach było, jaki chcemy format stosować, format współrzędnych. No i różne mamy formaty współrzędnych w stopniach, albo w stopniach i minutach, lub w stopniach, minutach i sekundach. Tutaj akurat mamy współrzędne w stopniach. Ale możemy to zmienić. O, tutaj nawet widzieliście, tutaj jest taka opcja. Możemy tutaj zmienić. Ale tutaj nie będę nic zmieniał, bo mi to akurat tutaj taka opcja pasuje. Ok. No i tutaj mamy opcję drogi. Edytuj trasę, jeśli chcemy jakąś sobie punkt pośredni dodać. No to albo mamy w ulubionych, dlatego zawsze sobie zapisujcie. Zaraz też Wam pokażę jak. Albo sobie dodajemy punkt pośredni poprzez znalezienie punktu na mapie. Tutaj też no, mała taka uwaga. Jeśli robicie punkt na autostradzie, to pamiętajcie, aby w odpowiednim miejscu zaznaczyć sobie, żeby w odpowiednim kierunku po prostu nas poprowadziła. Bo jak będziemy jechać na przykład na północ, no a zaznaczymy sobie po drugiej stronie punkt pośredni, no to ona zrobi nam objazd i będzie nas cofać. No nie wiem, to jest takie <laughs> może aż taka błahostka, ale a może warto o tym wspomnieć. <clears throat> Dodać punkt do trasy można też poprzez historię, która nam się zapisuje.
Punkty nam się zapisują, gdzie wcześniej już byliśmy, albo poprzez adres, poprzez wpisanie adresu, albo też poprzez współrzędne. Dobra, ok. Aha, tutaj jeszcze mamy opcję zmień kolejność. Jeśli nam coś tutaj źle, możemy sobie zmienić kolejność. Dobra. I tam teraz nalicza. I to jest, pokazuje taki podgląd. Pokazuje nam podgląd trasy. Tutaj akurat mam zaznaczoną myjnię. Muszę na myjnię pojechać w Kassel, umyć auto. No i idź. Ok. I tutaj, co ja wam wcześniej pokazywałem, znaczniki, pokazuje nam, w jakiej odległości mamy najbliższą stację lub parking. No akurat ta restauracja mi tu nie pasuje, no ale nie mogłem jej. Może potem ją tam jakoś spróbuję zlikwidować. I po drodze mamy na przykład Texaco, stację Gierle. Ok. Żeby czegoś jeszcze nie zapomnieć wam pokazać. To jest te tak zwane szybkie menu, co wam wcześniej pokazywałem. Znajdź adres. Ok, dobra. Teraz wam pokażę. Teraz wam pokażę, jak ja sobie planuję. Może coś tam akurat wam się przyda. Może będziecie chcieli akurat tu skorzystać. Aha. Jeszcze jedna fajna opcja wykluczenia. Pomiń specjalne odcinki. Tutaj możemy na przykład sobie ominąć specjalne odcinki. Na przykład podróżuję przez Holandię. Chcemy Holandię wykluczyć z trasy. Oj, długo to będzie liczyło. Długo to będzie liczyło.
Na niebiesko jest omijany odcinek pokazany, a zaraz na czerwono będzie nowa trasa. No, przez Belgię, przez Liège, Aachen i do Niemiec, Mönchengladbach. Mönchengladbach trochę wyżej jest, ale tutaj do góry. To jest też fajna opcja, pokazuje nam, ile nadrabiamy kilometrów, 81 kilometrów, plus minus, godzina 11. No i akceptujemy, wtedy jedziemy sobie tędy, tą drogą. To jest też fajna opcja. Tutaj można chyba, zaraz zobaczymy. Aha, jeszcze inną drogę. Jeszcze inną drogę może nam wyznaczyć. Powiem szczerze, nawet o tym nie wiedziałem. No, widzicie, całe życie człowiek się uczy. Dobra, to wiadomo, o co chodzi. Omiń określoną drogę. To jest też ciekawa opcja. Jeśli wiemy, że gdzieś tam coś tam, nie wiem, jakiś wypadek jest na A67, gdzieś na tym na przykład odcinku, no to próbujemy ją ominąć. No, 29 km akurat w tym przypadku. Tu możemy właśnie sobie drogę ominąć, a tutaj omiń odcinek drogi z przodu. Czyli pierwszy odcinek, jaki mamy z przodu, omijamy. Czyli pierwszym zjazdem już nas tutaj wygania, żeby zjechać z autostrady. Aha, przepraszam. 5-kilometrowy chyba odcinek, a tutaj będzie 10-kilometrowy. No ja też tak powiem szczerze, nie używam tak w sumie aż tak bardziej zaawansowanych rzeczy. No ale mniej więcej wiadomo, o co chodzi. No tutaj to już mówiłem, edytuj, podgląd. No tutaj podgląd mamy. I tutaj też ciekawa rzecz właśnie, dobrze, że w to wszedłem, bo bym zapomniał może. Metody obliczania trasy.
Mamy kilka możliwości. Oblicza nam kilka możliwych tras. Najszybszych. Najszybszych i chyba też będzie łatwa i jedna ekonomiczna. No, nawet trzy szybkie są. 680. 680, no jak ona mnie tu prowadzi? Dobra, tutaj kombinuję tutaj w okolicach Kassel. No i tu więcej wyników. No jeszcze jedna szybka trasa jest. No dobra, no wiadomo, o co chodzi. Jeszcze jedna łatwa. Ok, dobra. Anuluj trasę, wiadomo, o co chodzi. Plan trasy. No i tutaj fajna sprawa, bo można sobie na przykład zobaczyć, ile mamy do granicy, do Holandii, czy do granicy niemieckiej, czy do zjazdu na 40. Wszystkie zjazdy. Tutaj jakiś komunikat, jakaś droga, jakiś odcinek był, ale to już jest nieaktualne. No i do stacji mam akurat na myjnie 375 km, 4 godziny 35. Będzie ciężko dojechać, a może się nie, może w nocy będę jechał, to może akurat na styk dojadę, zobaczymy. No i tutaj, jak widzicie, można sobie, oprócz tego, to jest akurat zwykły plan trasy, tu można sobie ustawić zestawienie, czyli poszczególne punkty pośrednie aż do punkt, do którego chcemy dojechać, albo szczegółowe. Też mamy odległość, czas pozostały, czas przyjazdu. Także jest troszkę tych opcji. Akurat listę ulic nie będzie, ponieważ same autostrady przede mną.
Ustawienie trasy pokazywałem. Aha, nie, tutaj jeszcze wam tego nie pokazywałem po drogach. Tutaj wcześniej pokazywałem właśnie opłata okresowa, czyli winieta, tu brameczki, a tutaj jeszcze autostrady. Widzicie, jest taka opcja. Pokazuje nam odcinki wszystkich autostrad, czyli A67, nie, przepraszam, A21, 52 km, 127 km. Następny odcinek po zjeździe na 44, 18 km i na 45, 9 km, jedyneczką 13 km i tak dalej, i tak dalej. 141 km 44. Ok. No, wspominałem, autostradę możemy ominąć, wtedy nam oblicza trasę z pominięciem autostrad. I jeszcze Wam coś pokażę. Jedną rzecz dotyczącą planowania trasy.